Sławomir Lutyński, instruktor Miejsko-Gminnego Ośrodka Kultury w Ożarowie, jest specjalistą od szlifowania talentów muzycznych. Jego podopieczni osiągali i osiągają sukcesy w konkursach i festiwalach regionalnych, ogólnopolskich. Prowadził również zajęcia z akustyki, które cieszą się dużym powodzeniem. Absolwent Ożarowskiego Technikum Elektronicznego Sławomir Lutyński nie żałuje przebranżowienia i zostania muzykiem.
Generalnie z, ja się tym interesowałem zawsze i to technikum to tak było gdzieś tam przy, przy okazji tutaj, no na miejscu, gdzieś tam po podstawówce, no wiadomo. Natomiast, natomiast no jednak te zainteresowania jednak zdecydowały o tym, że, że no chciałem czegoś więcej jednak w tym kierunku.
Specjalista od szlifowania talentów niejednokrotnie sam wyszukuje osoby muzycznie uzdolnione.
To wynajdywanie, no ktoś musi do mnie przyjść, ktoś muszę kogoś poznać, nie zawsze można. Czasem, ym, czasem zdarzało się rzeczywiście, że jak były próby u nas na sali widowiskowej ze szkoły na przykład, bo mieli jakieś przedstawienia, często z jakimś tam udziałem wokalnym, to jak, to jak czułem, że, że, że ktoś jest zdolny, to podchodziłem. Podchodziłem i proponowałem i tak kilka osób u mnie się zresztą zjawiło w ten sposób.
Liczna grupa jego wychowanków z powodzeniem występowała i występuje na scenach w ramach konkursów i festiwali. Niezwykle skromnego człowieka długo musiałem namawiać, aby wymienił swoich najbardziej utalentowanych podopiecznych, które osiągnęły znaczące sukcesy. Według Lutyńskiego ciężka praca to recepta na karierę.
Boję się kogoś pominąć, bo tych osób było sporo, naprawdę. Chyba zaczęło się już bardzo dawno temu, chyba od Tomka Ośki. Tomek przyszedł taki nieokiełznany, bardzo fajny, bo, bo nie był taki jakiś grzeczny, był, był taki charakterny, ale to też tam zaowocowało. Taki program był kiedyś, weszedł do finału piosenka Mamy i Taty w Polsacie i on tam, i to był pierwszy taki, taki fajny jego sukces. Ale była Ania Nowakowska, Amanda Majchrowska, Monika Wójcikowska, mnóstwo miała, tutaj Zażarowa, miała mnóstwo właśnie sukcesów takich ogólnopolskich i, i ten. No i tak później dalej Agnieszka Bednarska, przezdolna dziewczyna, no Kasia Góras, Alicja Śmielak, Oskar Juryś, Zuzia Pastuszka. Oj, musiał, dużo tych osób jest takich zdolnych bardzo, bardzo przede wszystkim i takich, które, które chciały, tak jakby, które sobie zdawały sprawę z tego, że, bo ja mam zajęcia raz w tygodniu tylko, z jedną osobą, no to nie da się tak raz w tygodniu śpiewać, tylko które wiedzą, że tu się tak naprawdę dowiadują, co robić w domu i robią to w domu, czyli te pracowite osoby odnoszą sukcesy przede wszystkim.
Lutyński przyznaje, że Ożarów i najbliższa okolica to kolebka muzycznych talentów.
Myślę, że jedna z kolebek, mam nadzieję. No, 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 Myślę, że, że jest bardzo dużo miejsc w Polsce, gdzie są wspaniali instruktorzy, świetni, świetna młodzież, zdolna. I, i, i cieszę się, że u nas również. <laughs>
Instruktor Ożarowskiego Ośrodka Kultury potwierdza słowa, które kiedyś publicznie wypowiedział, że bardzo dużo można wypracować, jeżeli ktoś lubi śpiewać. Warunki głosowe można w znacznym stopniu poprawić, jeśli chodzi o technikę.
Potwierdzam, tak, zdecydowanie potwierdzam. To y, bardzo często jest tak, że technika, czyli brak techniki na samym początku, y, determinuje to, że wybieramy takie utwory, a nie inne, lżejsze i nam się wydaje, że nam się takie podobają, tylko dlatego, że nie wiemy, że możemy znacznie więcej. I pracą tu można zrobić bardzo dużo. I, i głosy takie przeciętne, one potrafią po prostu urosnąć później do, do, do naprawdę dużych rozmiarów i, i technika jest bardzo ważna.
Akustyka to kolejna pasja Lutyńskiego. Także w tej dziedzinie dzieli się wiedzą z młodszym pokoleniem.
Zajmuję się akustyką, realizacją dźwięku live, jak również w studio tutaj. W ramach Domu Kultury prowadzę też klub Akustyka, tak się to nazwało wiele lat temu, tak zostało. No i chłopaki są zainteresowani i też, i też tak jak w śpiewie trafiają się takie perełki, że tak powiem. Chłopcy, którzy, którzy też już gdzieś pracują czasem w, w firmach nagłośnieniowych albo sami coś realizują, jakieś nagrania. Fajnie, dla mnie to jest duża satysfakcja.
Kto chciałby zgłębiać tajniki śpiewu pod okiem Lutyńskiego, musi uzbroić się w cierpliwość i próbować się zapisać po szkolnych wakacjach. Nie ma za to problemu z uczęszczaniem na zajęcia do klubu Akustyka.
Zaprosić na zajęcia, tak, zachęcam wszystkich <laughs> młodych chłopaków, dziewczyny również, bo tak też się zdarzało, że, że się czasami interesują, na zajęcia do Domu Kultury, na, do klubu Akustyka.
No i na muzykę chyba też.
Jak najbardziej. Ach, myślałem, że w tym temacie. Jak najbardziej, oczywiście. Na... Prowadzę zajęcia wokalne, zapraszam serdecznie, jeśli ktoś czuje, żeby chciał, że, że, że ten po prostu bardzo zachęcam.
Dla S T V Info z Ożarowa Jerzy Strzyż.